Cześć i witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj będziemy grać World of Tanks. Bez kamerki dzisiaj, bo jest dosyć ciemno. Ym, dlatego nie będziemy. Ja nie będę po prostu kamerki włączał, bo to nie ma sensu, bo i tak nie będzie nic widać. No ale wracając do tematu, no będziemy sobie grać w czołgi właśnie. Ym, sobie właśnie pogramy T trzydzieści cztery rosyjskim czołgiem. Jest y, bardzo fajny. Bardzo fajny. Więc jesteśmy już w bitwie. Zaczynamy. I teraz spada. Eee, będę musiał go trochę przykręcić. O, jest dobrze. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Wygrywamy tą bitwę. I spoko będzie. Czekaj, bo ja nie patrzyłem jeszcze na mapę, bo trochę mój mikrofon mi zasłonił. <coughs> Okej, musiałem sobie trochę kaszlnąć. Yy... No jest dobrze. Zobaczmy sobie tutaj. Dobra, nikogo nie ma. Tam jest jakiś. Okej. Okay. Czy on tu jedzie? No chodź tu. No i teraz sobie nagle, nagle sobie zrezygnował. Już nie ma odwrotu, tylko trzeba być ostrożnym. O, ho. Dostał. No, weszło jak masło. Tak, właśnie wiem. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, spokojnie. O, jest, nasz Tiger jedzie na King Tigera. No co ty tak we mnie walisz? Jeszcze raz wychylisz się, to cię zabiję. Po prostu. No nie, jest za dużo Tigerów. Musiał mu pomóc. Wychyl. Wychyl, wychyl. No dawaj, lufo. Dawaj tą lufę. No skąd teraz niby? Teraz to była przesada. Ja, ja się wycofam. Ja za bardzo wyszłem. A ciągle ktoś mnie dobija. O, tu jest ich dużo. Moich też.
Fajnie, że mi zasłonił. Wyjechał? Nie, nie wyjechał. Pojadę im pomóc. Może. Wyjechał. Akurat jak ja nie patrzyłem, to może się cofnę trochę. Cofnę się trochę, bo inaczej nie będę mógł go trafić. No. Wyjechał, no i teraz musiał... No dobra, jak chcecie, to wy sobie polujcie na niego. Ja sobie pol... O dobra, dobrze zrobił. Ja pojadę im pomóc. Trochę, bo nie mają tego aż tak pod kontrolą. Nie dostał. Trzeba dalej pamiętać, ile ja mam H P. Nie mam full. No ty! Przestań. No, no, musiało boleć, no tak. Dostał. O! No to ja się cofam. Dobrze. I dostałem. sześć H P. Który to to chyba nie wiem, ale to chyba ten Indian. Yy. Niezbyt ciekawie, niezbyt ciekawie. Ja bym się tutaj schował. Zmień sobie strzałę. No to już ich nie ma. Teraz wyjedziesz i cię nie ma. sześć H P, tyle ile ja. Tylko ten... Tak. Boję się go.
No, więc yy, w sumie niedawno zacząłem grać w tą grę. Nie, że ja jej nie znam czy coś. Po prostu do niej powróciłem, bo już kiedyś grałem w nią. Tylko znudziło mi się. Też mnie denerwowała. A teraz jest mega fajna. No i oczywiście, że nie trafiam. I teraz już raczej się nie wychylę. Strzelił. Teraz ja będę tu pilnował. Nie było to zbytnio mocne. Ale coś tam zawsze jest. Chyba zły... No, ja zły pocisk miałem. Aha, super. Tylko żeby ta bestia mi tutaj zaraz nie wyjechała. No i ten pocisk o wiele razy lepiej poszedł. O, jest! O! O, już nie ma. Chciałem powiedzieć, że jest wsparcie. Ja jadę do tyłu. Bo ja nie chcę dostać od tego giganta. Raz zostanę, już mnie nie ma. O. To, że mam mało H P. Ty, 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 ty. S O S, S O S. S O S. Pomocy. Oni nie wiedzą, że ja tu jestem. O! Nie mogę wyjechać, bo ten mnie zabije. Eee, moja lufa bardziej nie może patrzeć w dół niż to. Um. No S O S. Ja nic nie mogę zrobić. No albo że temu trójkątowi. Tak, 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 tak. No wyjdź no. Te dwie, że mi nic też nie zrobię, ani ja jemu. Więc trochę ma... Gdzieś, że ja tu jestem. Bym tam się, bym ta się, tak się nie czaił, gdybym nie miał sześć H P. No, ale wiadomo. Ile nas jest? Trzech! A ja się dziwię, dlaczego nikt mi w ogóle nie odpowiada.
Pięknie, artyleria do mnie strzela. Trzeba się schować. I go nie ma. On wyjedzie. Ale muszę mieć celny strzał. Dobra, to, to było dobre. No miałem sześć H P, co ja mogłem zrobić? Zobaczmy, co nasz kolega zrobi. Ło! Niestety przegraliśmy. Ale to nie było... Nie była jakaś bitwa satysfakcjonująca, bo wszyscy nasi przegrali. Z tym gangiem pod mostem. No dobra, bitwa jeszcze raz. Zobaczymy, może teraz będzie lepiej. To można emotki dawać? Okej, jedziemy. Ym, nie pamiętam. Nie, ja grałem już na tej mapie, tylko żebym teraz nie zginął. O. A ja grałem już na tej mapie nie tym czołgiem, ale grałem na tej mapie tylko że po drugiej stronie, dlatego jej tak dobrze nie znam. I nie wiem, gdzie ja mogę pojechać, gdzie najlepiej. Dlatego ja bym pojechał nie za nimi tak dokładnie, bo widzę, że to są niszczyciele czołgów, dlatego one będą jechały na skałę, żeby wszystkich zniszczyć. Ale mniej więcej tak jak oni. Może tu coś mi się uda. Nie.
Polecam tą grę. Ym, jest bardzo fajna. Zwłaszcza jak się gra na najwyższych ustawieniach. Bardzo fajne. Nie tylko graficznie, ale też rozgrywka jest fajna, wciągająca zwłaszcza. To była nasza artyleria. O, ja bym tego Leo zniszczył. To jest ten sam co ten. Okej, o dobrze, dobrze, pięćset, dobrze. Tylko wychylić teraz tak trochę trudno, bo mówiłem, że te niszczyciele będą tu jechać. Tak, ja będę używał jako osłonę. Aha. O kurde. No to się powpakowałem. Okej. O, strzelił. Hmm. Nie wiem, jak to rozegrać. Czy im pomóc, czy tych zniszczyć? No bo tam ich jest troszeczkę więcej. O, tu się pojawił jeden. O, to jest y, T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Okej. To jest pod... To ja wiem, co to za czołg. Nie ten, co mój. Troszeczkę inny. On się czai w krzakach. Mm-mm. To nie ma sensu. Rosyjski czołg zniszczy mnie na hita. Jeżeli tr- dobrze trafi. Okej? Co on robi? No to teraz dostałem. To teraz dostałem. Leci, leci, leci! Dobrze. Na szczęście nie trafił. No co ty robisz? Chcesz, żebyśmy obydwoje zginęli, czy chcesz, żebyś ty zginął? Leci. Nie trafił. No, dosyć kiepsko na razie gram. I wychodzi, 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 wychodzi. Nie, dobra, nie wychodzi. Teraz. Nie, nie, nie. Nie trafiłem. Teraz dobić, dobić, dobić. Dobrze. Pięknie.
Chyba nie ja go zniszczyłem. O! Co to jest? Odwrót. To tam nie jadę. Ja bym, ja bym pomógł tego pantera zabić, bo on jest mocny. Co, to już nie ma więcej ich? Eee, nie, tu jest niby jeden. O, jedzie wsparcie. No, świetnie, masz tyle miejsca, musisz się wpakować między mnie i skały. Tu jest. Dostał. Za sto sześćdziesiąt dwa. Co? Teraz ja go dobijam. No nie. Dobra, asysta będzie. O, okej. Odbi-, od-, odbił się. O! E, za skałę się schowaj. Jeszcze raz strzelę. Żeby widzieć, gdzie... O, oni wszyscy są tam. Dobra, to jedziemy. Już nie muszę się martwić, że zaraz coś mnie od boku zniszczy. Ja, snajper... A, wygraliśmy. Iu. Aż muszę sobie screenshota zrobić po prostu. Okay. Mega. Użyję. Mnóstwo. X P. O, tak jest, dziękuję. Ym, to by było na tyle. To był taki troszeczkę bonusowy film, bo nie chciałem nic nagrywać, ale że się akurat nudziłem. No więc nie miałem nic do roboty, a akurat taka fajna gra, no to wiecie. Więc pamiętajcie, chcecie... Teraz bym wam lamy pokazał, no ale no, to w następnym odcinku. Ale jeśli chcecie, żebym był szczęśliwy, pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, tak jak zawsze. I będzie więcej filmów. A teraz, pa!